Czy kiedykolwiek poczułeś negatywną energię, gdy ktoś na ciebie spojrzał? Albo pecha, który przyniósł ci komplement? Jeśli odpowiedź brzmi tak, nie jesteś sam. Dzisiaj rozwikłamy odwieczną tajemnicę, koralik złego oka, czyli słynne tureckie złe oko. A my ujawnimy, jak ten prosty kawałek kryształu chronił całe kultury przed zazdrością i złym okiem przez tysiące lat. Jeśli chcesz wiedzieć, jak ten amulet może stać się twoją osobistą tarczą, zostań do końca filmu. Polub, skomentuj i udostępnij. Zapewniam, że nie pożałujesz. Zaczynajmy. Na rozległych równinach czasu, gdzie wciąż rozbrzmiewają echa dawnych cywilizacji, istnieje niewielki przedmiot, ale o ogromnej mocy. Tureckie złe oko. To nie tylko dzieło sztuki, ale cichy strażnik. Kryształowy strażnik, który stawia czoła jednemu z najstarszych i najbardziej destrukcyjnych ludzkich uczuć – zazdrości. Ten amulet, znany w języku swoich początków jako koralik złego oka, co dosłownie tłumaczy się jako zaklęcie złego oka, to latarnia morska, która przetrwała wieki, jednocząc różne kultury pod tym samym płaszczem wiary i nadziei. Jej historia to przeplatająca się kronika folkloru, przesądów, wiary i sztuki. Opowieść, która zaczyna się w mrokach przeszłości i sięga współczesności, zdobiąc życie milionów ludzi na całym świecie. Geneza wiary w dam złe oko jest tak stara, jak sama historia ludzkości. Przekonanie, że spojrzenie nacechowane złośliwością, zazdrością lub nadmiernym podziwem może wyrządzić krzywdę, chorobę lub nieszczęście innej osobie, jest koncepcją, która znalazła miejsce w niemal każdej kulturze na kontynentach. Od starożytnego Rzymu i Grecji, przez cywilizację Mezopotamii i faraońskiego Egiptu, po tradycje żydowskie, chrześcijańskie i islamskie, strach przed złym okiem był powszechnym motywem w ludzkim doświadczeniu. Zazdrość w szczególności jest uważana za siłę destrukcyjną, zdolną osłabić szczęście i dobrobyt ofiary. Uważa się, że zwykła pochwała, jeśli nie towarzyszy jej błogosławieństwo, może być preludium do nieszczęścia, ponieważ pochwała może być maską ukrytej zazdrości. Złe oko jawi się jako pradawna i namacalna odpowiedź na ten strach. Jego wzór, kompozycja koncentrycznych szklanych kręgów w różnych odcieniach błękitu, bieli i czerni, nie jest jedynie estetycznym zbiegiem okoliczności. Każdy kolor i każdy krąg ma określoną symboliczną funkcję, warstwę ochronną w obrębie innego. Zewnętrzny krąg w kolorze ciemnoniebieskim przywołuje na myśl ogrom nieba i boską moc, nieprzeniknioną barierę odstraszającą zagrożenia. Jasno-niebieski, który następuje po nim, Symbolizuje czystość wody i przejrzystość, rozpuszczając negatywne energie i oczyszczając środowisko. Biel w centrum reprezentuje światło, prawdę i czystość intencji. Wreszcie, czarna kropka w sercu amuletu działa jak pochłaniacz, rodzaj symbolicznej czarnej dziury, która wychwytuje i neutralizuje złowrogie spojrzenia. Punkt poświęcenia poniesiony w celu zachowania integralności noszącego. Zasada jego mocy jest prosta, lecz pomysłowa. Aby odeprzeć złe oko, trzeba mieć oko, by się z nim zmierzyć. Nazar Boncu, umieszczony w widocznym miejscu, działa jak mistyczne lustro, wychwytując zazdrość i niechęć, by zwrócić je do źródła lub po prostu wchłonąć, aż do samozniszczenia. Wierzący w jego moc twierdzą, że amulet pochłania tak dużo negatywnej energii, że z czasem może pęknąć lub w ostatecznym akcie poświęcenia całkowicie się rozpaść. Kiedy to nastąpi, uznaje się, że spełnił swoje przeznaczenie, wyczerpując swoją ochronną moc. W tym momencie należy go zastąpić nowym, aby mógł kontynuować swoją świętą misję. Wszechobecność złego oka w życiu codziennym mieszkańców Turcji i krajów sąsiednich świadczy o głębokiej wierze, jaką inspiruje. Nierzadko można je zobaczyć wiszące na lusterkach taksówek, przy wejściach do sklepów, aby chronić interesy przed pechem i zazdrością konkurencji, a nawet wkomponowane w tradycyjne stroje panny młodej i pana młodego, aby zapewnić szczęście małżeńskie. Są wręczane noworodkom jako prezenty, zawieszane przy łóżeczkach lub ubraniach, aby chronić je przed chorobami i złym okiem. Tradycja ta odzwierciedla odwieczną troskę o wrażliwość dzieciństwa. Domy zdobi się dużymi, złymi oczami, aby chronić je przed złą energią i nosi się je jako osobiste amulety w postaci bransoletek, naszyjników, kolczyków i pierścionków. I historia Nazar Boncu to gobelin utkany z nici pochodzących z różnych kultur. Choć silnie związany z Turcją, jego obecność jest odczuwalna na rozległym terytorium rozciągającym się od Grecji, Cypru, Egiptu, Iranu po Afganistan. Historycy sugerują, że współczesny amulet mógł powstać z niebieskich szklanych paciorków znalezionych podczas wykopalisk archeologicznych w starożytnej Mezopotamii, datowanych na ponad trzy tysiące lat. Jednak jego obecna forma, z wzorem oka, spopularyzowała się wraz z pojawieniem się dmuchania szkła, udoskonalonego na Bliskim Wschodzie i rozprzestrzenionego po całym Imperium Osmańskim.
Kolor niebieski ma szczególne znaczenie. W folklorze tureckim osoby o niebieskich oczach są uważane za szczególnie podatne na złe oko, celowo lub nieumyślnie. Dlatego niebieski amulet działa jak przeciwwaga, forma symbolicznego oko za oko, neutralizująca zagrożenie. Symbolika ta jest tak silna, że kolor niebieski sam w sobie jest uważany za ochronny, odstraszający zło. Tworzenie tureckiego złego oka to starożytna sztuka. Rzemieślnicy, znani jako mistrz koralików złego oka, czyli tureccy mistrzowie złego oka, używają techniki stapiania szkła do tworzenia misternych wzorów. W małym miasteczku Nazarköy w Turcji tradycja ta jest podtrzymywana z zapałem, który przeczy czasowi. Tam piece opalane drewnem wciąż płoną, aby stopić szkło, a mistrzowie rzemiosła z zadziwiającą precyzją i przekazywanymi z pokolenia na pokolenie umiejętnościami ręcznie formują każdy amulet. Proces jest precyzyjny i wymaga ogromnych umiejętności. Najpierw ciemnoniebieskie szkło jest podgrzewane w piecu, aż stanie się plastyczne. Używając pensety i specjalnych narzędzi, rzemieślnik kształtuje podstawę amuletu. Następnie, z niezwykłą delikatnością, dodaje warstwy jasnoniebieskiego i białego szkła, a na końcu umieszcza małą czarną kropkę w środku. Każdy element jest unikatowy. To małe dzieło sztuki, które niesie ze sobą nie tylko kunszt rzemieślnika, ale także ciężar wieków wiary i tradycji. Proces ten nie jest jedynie techniczny, to akt tworzenia przesiąknięty intencją ochronną. Skoro znasz już fascynującą historię i symbolikę kolorów tego amuletu, chętnie poznam Twoją opinię. Czy nosisz tureckie złe oko w domu, samochodzie lub jako ozdobę? Czy wierzysz w jego ochronną moc? Podziel się swoją historią lub doświadczeniem w komentarzach. Twoja opinia jest bezcenna i pomaga nam stworzyć przestrzeń, w której wszyscy możemy dzielić się swoimi przekonaniami i anegdotami. A jeśli podobał Ci się film, nie zapomnij go polubić. Kontynuujmy. Wiara w moc złego oka nie ogranicza się do jednostek. Zakłada się ją na zwierzęta, zwłaszcza konie i owce, aby chronić je przed chorobami i złymi zamiarami sąsiadów. Na niektórych obszarach wiejskich zawiesza się krowom nazar boncół na szyjach, aby zapewnić obfitą produkcję mleka. Praktyka ta podkreśla głębię wiary w amulet, który chroni wszystkie wartości, zarówno materialne, jak i żywe. Amulet staje się symbolem dobrobytu i pomyślności dla całej społeczności. Choć moc złego oka opiera się na przesądach, jego psychologiczny wpływ jest niezaprzeczalny. Dla tych, którzy w niego wierzą, amulet oferuje poczucie bezpieczeństwa i kontroli w nieprzewidywalnym świecie. Świadomość ochrony przed negatywnymi wpływami może zmniejszyć lęk i wzmocnić pewność siebie. Działa jak psychologiczna kotwica, namacalne przypomnienie o bezpieczeństwie. Głębiej rzecz biorąc, Nazar Boncu przypomina o znaczeniu intencji i energii. Zachęca nas do refleksji nad naturą emocji i ich wpływem na nasze życie i życie innych. Amulet uświadamia nam zazdrość, nie tylko tę, którą możemy odczuwać, ale także tę, którą możemy pielęgnować. Zachęca nas do ostrożności w stosunku do własnych myśli i emocji. Rytuał wręczania lub otrzymywania tureckiego złego oka jest równie ważny jak sam amulet. Akt wręczenia Nazaru jest manifestacją dobrych życzeń i ochrony. Symbolizuje on pragnienie, aby osoba obdarowana uchroniła się przed zazdrością i pechem. To gest miłości, troski i pomyślności, który wykracza poza przedmiot materialny. Dla obdarowanego jest to przypomnienie, że nie jest sam, że jest ktoś, kto troszczy się o jego dobro. Ta wymiana wzmacnia więzi społeczne i wspólnotowe, tworząc niewidzialną sieć wsparcia. Nazar Boncu przekroczył granice kulturowe i stał się globalną ikoną, po części dzięki jego popularności wśród celebrytów i osób publicznych. Gwiazdy filmowe, muzycy i sportowcy byli fotografowani z tym amuletem, nie tylko jako modnym dodatkiem, ale także jako wyraz wiary w jego ochronną moc. Ta popularność przyczyniła się do rozpowszechnienia tradycji wśród szerszej publiczności, demonstrując powszechność wiary w ochronę i potrzebę symboli, które pomagają nam odnaleźć się w niepewnym świecie. Dziś tradycja Nazar Boncu harmonijnie współistnieje z nowoczesnością. Choć jego forma i przeznaczenie pozostały niezmienne, jego prezentacja dostosowała się do czasów. Tureckie oczy wykonane są z nowoczesnych materiałów, takich jak żywica i plastik, i wkomponowane w minimalistyczne i współczesne projekty, wpisujące się w nowoczesną estetykę. Jednak urok ręcznie wykonanych szklanych oczu, z ich drobnymi niedoskonałościami i niepowtarzalnym blaskiem, pozostaje niezrównany. Każde z nich niesie w sobie ducha rzemieślnika i echo tysiącletniej tradycji. Wiara w ochronną moc złego oka nie jest zjawiskiem odosobnionym. W różnych kulturach istnieją podobne amulety i rytuały mające na celu ochronę przed złym okiem. Na przykład we Włoszech istnieje klakson, szczęśliwy amulet w kształcie rogu, używany do odpędzania zła złe oko. Tradycji żydowskiej Hamsalub, ręka Fatimy, amulet w kształcie dłoni z okiem w środku, który chroni również przed Ain Hara, złe oko w języku hebrajskim. W niektórych kulturach Ameryki Łacińskiej czerwone wstążki lub medaliki świętego Benedykta Służą do ochrony dzieci i domów. Te podobieństwa podkreślają uniwersalną prawdę, ludzką potrzebę znalezienia tarczy przed negatywnymi siłami, zarówno rzeczywistymi, jak i wyimaginowanymi. Cechą charakterystyczną Nazar Boncu jest jego prostota i jasno określone przeznaczenie. To nie tylko przedmiot, ale lustro odbijające złą energię. To symbol aktywnej ochrony, nie tylko odpychający zło, ale i je neutralizujący. Jego moc tkwi w wierze i intencji. W kulturze tureckiej nazar nie jest przesądnym przedmiotem, który należy lekceważyć, ale fundamentalnym elementem codziennego życia, darem serca ofiarowanym w chwilach radości i wrażliwości. Legenda o Nazar Boncu, przekazywana ustnie z pokolenia na pokolenie, opowiada historię o jego mistycznym pochodzeniu. Jedna z najpopularniejszych opowiada historię o olbrzymim Nazarze strzegącym wejścia do jaskini. Jaskinia była miejscem pełnym skarbów, a zazdrość złodziei była tak silna, że żadna bariera ani zaklęcie nie mogły jej ochronić. Wtedy to mędrzec stworzył monumentalne szklane oko i umieścił je przy wejściu. Chciwe spojrzenia złodziei zostały pochłonięte przez oko, uniemożliwiając im wejście do jaskini. Ostatecznie oko roztrzaskało się, pochłaniając całą złość, ale skarb pozostał bezpieczny. Ta opowieść i wiele innych ugruntowały miejsce tureckiego złego oka w zbiorowej świadomości. Nie jest ono jedynie przedmiotem dekoracyjnym, ale żywą częścią kultury, nieustannym przypomnieniem, że energia myśli i emocji ma prawdziwą moc. Nazar Boncu uczy nas, że zazdrość to siła, której musimy się wystrzegać, a najlepszą obroną przed nią jest ochrona zarówno fizyczna, jak i duchowa. Podsumowując, tajemnica złego oka tkwi w jego dwoistości. Jest ono jednocześnie prostym przedmiotem i złożonym symbolem. Jest dziełem rzemiosła i potężnym amuletem. To pamiątka z wakacji i głęboka kulturowa kotwica. Jego moc, realna czy wyimaginowana, jest świadectwem odwiecznej ludzkiej potrzeby ochrony przed nieznanym i naszej wiary w moc przedmiotów wpływających na nasze przeznaczenie. Nazar Boncu to nie tylko przedmiot, ale żywa historia, tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie i przypomnienie, że czasami najsilniejszą ochroną jest sama wiara, a zazdrość to niszczące uczucie może zostać odparta przez proste i piękne szklane oko.
Wybraliśmy się w niesamowitą podróż w czasie, od starożytnych początków koralik złego oka do jego miejsca we współczesnym świecie. Niezależnie od tego, czy wierzysz w jego magię, czy po prostu doceniasz jego piękno, tureckie złe oko przypomina nam o tym, jak ważna jest ochrona przed negatywną energią. Jeśli fascynują Cię tajemnice, historia i moc amuletów, nie przegap moich nadchodzących filmów. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych odkryć. Polub, skomentuj i udostępnij film, aby odkrywać kolejne sekrety. Do zobaczenia wkrótce.